Witajcie moi drodzy, tak jak obiecałem, film z Elfa 2 dotyczący komputera pokładowego. Postaram na szybko pokazać wszystkie karty, które się tutaj znajdują i na szybko je omówić. To jest główne okno, które pojawia się zaraz po uruchomieniu pojazdu. Obecnie pojazd mamy uruchomiony, jesteśmy na postoju i zaczniemy sobie od lewej strony. Tutaj po lewej stronie na górze mamy słupek pokazujący poziom zadanej mocy bądź poziom zadanego hamowania, słupki od falowników, słupek od prądu, rozruchu podczas jazdy oraz ewentualnie teraz jak jesteśmy na postoju, jaki jest pobór prądu oraz napięcie w sieci trakcyjnej, słupek od przewodu głównego, słupki od poszczególnych cylindrów hamulcowych i na górze ciśnienie w przewodzie zasilającym. Oczywiście te wszystkie informacje również mamy na manometrach. Stan oświetlenia przodu i tyłu pojazdu, prędkość, z jaką się poruszamy, prędkość, jaka dopuszczona jest przez pojazd. W przypadku gdybyśmy wyłączyli na przykład falowniki, to ta prędkość oczywiście z każdym wyłączeniem poszczególnych falowników maleje. Informacje, poszczególne błędy tutaj się wyświetlają. W tym momencie pokazuję błąd z ERTMS-em. Trzeba by było to zresetować i błąd znika. No i może zaczniemy sobie teraz tutaj z powrotem wrócimy na lewą stronę i mamy takie poszczególne kafelki. Te dwa poziomy to są w zasadzie takie kafelki informacyjne. Stop to jest przycisk, który jest wciśnięty gdzieś tam przez pasażerów na składzie. Akurat w tym momencie ktoś wychodząc z pojazdu kliknął i tak już to niestety zostało. Auto to jest informacja o klimatyzacji na składzie. No i że jest zapalone światło na składzie. W tym przypadku EM znaczy emergency, natomiast jest to <laughs> w tym przypadku dosyć bardzo, bardzo komfortowe światło, gdyż no jest tak najmniej po prostu rażące i jest najbardziej ściemnione. Informacja o podniesionym pantografie pierwszym oraz drugim, hamulcach oraz o stanie drzwi. W tym momencie drzwi są zamknięte. I teraz tak, na dole mamy poszczególne karty, system, status, CAN, oświetlenie, hamulce, konfigurację pojazdu, przełącz oraz serwis. Zaczniemy sobie od systemu.
I pokazują nam się dwie możliwości: 24 V, 3x400 oraz bezpieczniki. Wejdziemy sobie w 24 V i tutaj mamy informację o napięciu baterii, prąd wyjściowy, prąd baterii, temperatura baterii, generalnie całe okno dotyczących baterii, które są na pojeździe. Na tym pojeździe dokładnie mamy 3 baterie. Zakładka 3x400 to jest taki fajny schemat, który obrazuje nam status poszczególnych urządzeń na pojeździe, temperatury transformatora oraz dławików i bezpieczniki 24 V. Możemy sobie tutaj za pomocą strzałek poszczególne bezpieczniki przeglądać, zmieniać obwody. Jest kolejny drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i wracamy z powrotem do pierwszego. Za każdym razem z takiego każdego okna możemy wrócić do ekranu głównego. Kolejny jest status. I w statusie, i w zakładce proces mamy informację o silniku poszczególnym, jaki jest prąd silnika, prędkość, temperatura, status pracy wentylatorów, czy są sprawne czujniki prędkości, kierunek obrotów silnika, izolacja silnika oraz średnica kół. Kolejna zakładka, styknięte pojazdy. To tutaj oczywiście informacje dotyczące sprzęgania się z innym pojazdem. W tym momencie to jest jedna jednostka, z niczym jesteśmy sprzęgnięci. Kolejna zakładka, piktogram pantografu, oczywiście informacje o pantografie. Na niebiesko oba, wszystko jest podniesione. Kolejna zakładka, wyłączniki szybkie. W tym momencie oba pantografy w górze, stąd oba wyłączniki szybkie są zamknięte. Działa to wszystko tak, że jeżeli jest jeden pantograf podniesiony, to jeden jest szybki zamknięty, drugi jest otwarty. Jak oba pantografy w górze, tak jak w tym przypadku, oba szybkie są zamknięte. KN to jest zakładka dotycząca falowników. Kolejna zakładka, status drzwi. Mamy informację o poszczególnych drzwiach. W tym momencie drzwi są pozamykane. Jeżeli jest jakiś problem z drzwiami bądź stopniem, to oczywiście odpowiedni piktogram jest podświetlony. Szkoda, że nie ma tutaj numerków poszczególnych drzwi, tylko trzeba sobie niestety samemu to policzyć, jak z którymiś konkretnie jest problem. Oczywiście tutaj po prawej stronie jest możliwość podgrzewania stopni, przydatne bardzo zimą, kiedy ten lód i śnieg się zbiera i zamarza. Tutaj jeszcze wrócę z powrotem do zakładki z pantografem. Jest również możliwość ustawienia pantografu w tryb odladzania.
No i ostatnia zakładka dotycząca PEPOŻ, kiedy się jakaś czujka przeciwpożarowa zapali, to oczywiście tutaj mamy informację na tym piktogramie pojazdu, możliwość resetu PEPOŻ. Wracamy sobie na ekran główny, do zakładce status byliśmy, teraz CAN, no to oczywiście taki schemat dotyczący obwodu CAN, jeżeli jest jakiś problem na jakiejś linii, no to oczywiście tutaj mamy to wtedy zaznaczone. Piktogram oświetlenia to jest używany w momencie, kiedy mamy zapalone trzy reflektory, możemy sobie prawy przyciemnić, przydatny podczas jazdy we mgle. Kolejna zakładka, symbol klocka hamulcowego. Tutaj jak już robiliśmy na jednym filmie, robiłem uproszczoną, przepraszam, szczegółową próbę hamulca, to w tej zakładce byliśmy. Mamy informację o tym, jaka jest data ważności szczegółowej próby hamulca, poszczególne wartości w cylindrach hamulcowych, jakie hamulce są zahamowane. Piktogramy szczegółowej i uproszczonej próby hamulca są teraz na szaro, ponieważ mamy pojazd zahamowany hamulcem elektropneumatycznym. Wciskając przycisk RM, tak zwany Rescue Mode, dopiero te przyciski się podświetlają. Mamy możliwość wykonania testu szczelności, testu przeciw poślizgu. RM, jak już wspomniałem, luzuje hamulec elektropneumatyczny. W archiwum mamy archiwum prób, które zostały wykonane. Simple to wiadomo, próba uproszczona, full to szczegółowa. Mamy konkretne godziny, wartości, wszystko jest zapisane, co i jak kiedyś było wykonane. Jest cała pełna historia, którą można sobie tutaj ewentualnie przejrzeć. No i ostatnia zakładka to jest serwis. Tutaj mamy poszczególne wartości ciśnień na poszczególnych wózkach. Bardzo przydatne, jeżeli by do jakiejś doszło usterki, któryś wózek by nie luzował, więc tu wszystko mamy, bądź nie hamował. Tutaj mamy wszelkie informacje, jak to wygląda. Wracamy sobie z powrotem na główną kartę. Konfiguracja pojazdu. Pierwszy punkt to oszczędzanie energii. Plus minus 100% to jest możliwość ewentualnie ograniczenia mocy pojazdu o 90%, 80%, 70%, o połowę. No im mniej, tym ten pojazd jest jeszcze bardziej ograniczony, no 10%, no to już naprawdę no, ciężko by się jechało, ale no, widać tu, że można naprawdę tą moc ograniczyć. Myślę, że również bardzo przydatne, chociażby jeżeli jest teraz jesień, bardzo ślisko, żeby ten pojazd tak nie rolował, nie wyrywał, to można tu się tym ewentualnie pobawić.
No i oczywiście tryb Eco. Kiedy jest załączony, to jednak ten pojazd wolniej się rozpędza. Szczególnie to jest widoczne podczas jazdy z tempomatem oraz kiedy się rusza bez tempomatu, to tak łagodniej zadaje tą moc. W momencie, kiedy ten tryb Eco wyłączymy, to wyraźnie widać, że ten pojazd od samego początku no, idzie z pełną mocą tyle, ile się da. Wracamy z powrotem do konfiguracji pojazdu. Kolejna zakładka to jest klimatyzacja. No i tutaj już jest cały panel do sterowania klimatyzacją. Domyślnie od razu załącza się karta, w której możemy ustawiać temperaturę dla kabiny maszynisty oraz dla przedziału pasażerskiego. Oczywiście na przedziale pasażerskim kierownik bądź konduktor mają swoje panele, że mogą również tam sterować temperaturą, oświetleniem. No i zakładka nastaw przedział, to ta karta w zasadzie się przełącza teraz na możliwości ustawienia różnych tam konfiguracji na przedziale. Kabina, no to dotyczy oczywiście kabiny, wyłączenie klimatyzacji, załączenie trybu auto, trybu wentylacji, tryb reheat, przygotowanie nieaktywnej kabiny, która jest z tyłu, utrzymanie plus 10 ciepła, tryb dymu, autowentylacja i awaryjne wyłączenie. Po lewej stronie oczywiście poszczególne temperatury na poszczególnych członach oraz w kabinach i oczywiście informacja o temperaturze zewnętrznej. Wracamy z powrotem, znów konfiguracja pojazdu, no i tutaj zakładka oświetlenia. Oświetlenie w tym momencie jest, tak jak wspominałem, awaryjne. Oświetlenie 1/2 to jest o wiele mocniejsze niż faktycznie to awaryjne. No i pełne oświetlenie jest bardzo jasno na składzie, więc późnymi porami dla pasażerów, którzy by chcieli tak może przymknąć oczko na chwilę, to niestety no, świeci bardzo mocno po oczach, więc to oświetlenie awaryjne jest naprawdę, no tak jak zauważyłem, najczęściej tutaj przez maszynistów używane, gdyż po prostu świeci tak bardzo przyjemnie i nie razi tak po oczach. Kolejna zakładka dotycząca przeniesienia napięcia przez sprzęg 3x400. No i reset SDIP, czyli całego tutaj rozkładu jazdy od NT. Możemy tym przyciskiem zresetować i nie trzeba zrzucać z bezpiecznika. Wracamy sobie teraz do karty przełącz.
I pojawia nam się taki jakby prędkościomierz i to jest całe okno dotyczące tempomatu. Tempomat, tak jak już w jednym filmie omawiałem, załączamy z pulpitu. No i tu mamy poszczególne prędkości, które możemy zadawać. Bardziej precyzyjnie możemy na przykład plus 2, minus 2, plus 5, minus 5, bądź to, co złapiemy z palca. Z takich rzeczy tutaj mamy jeszcze możliwość odliczenia długości pojazdu. W momencie, kiedy to klikniemy, w czasie jazdy pojazd odmierza swoją długość. Szkoda, że nie ma jakiegoś takiego łatwiejszego załączenia tej długości pojazdu, nie wiem, gdzieś z rączki, z nastawnika jazdy, bądź nie ma chociażby informacji, że już faktycznie zjechaliśmy ze zwolnienia i tą odległość żeśmy pokonali. Jedyne co, to w tym miejscu tutaj pod tym licznikiem pokazuje się pomarańczowa, spada ta odległość, że już tam 100 metrów, 90, 80, 50, 0. Że już żeśmy zjechali, no ale nie ma żadnej informacji, nic nie piszczy, nic nie krzyczy, a inne rzeczy jakieś w zasadzie no, czasami irytujące na pojeździe, dźwięk, jakiś sygnał jest podawany, a takie faktycznie użyteczne rzeczy niestety nie. Data na górze po prawej stronie, godzina, poziom płynu w spryskiwaczach, długość pojazdu, przebieg dzienny i całkowity przebieg. Wracamy z powrotem, ekran główny, przełącz KN. I teraz tutaj jest okno, które umożliwia nam odcięcie, zresetować wyłącznik główny, odcięcie poszczególnych silników, odcięcie przetwornicy jednej czy drugiej. I tak jak na impulsie trzeba opuścić pantograf, żeby cokolwiek móc wyłączyć silniki bądź falowniki, to tutaj bez problemu możemy to zrobić również z podniesionymi pantografami. Tutaj już kolejne strzałeczki, już kolejnych kart nie mamy. Najprawdopodobniej podejrzewam, nie jestem pewny, bo nie miałem jeszcze okazji jeździć na kilku maszynach, że te strzałki służą do tego, żeby przełączać je do kolejnych kart, gdybyśmy mieli podłączony kolejny pojazd, na przykład na dwie maszyny byśmy jechali. Wracamy do karty przełącz, toaleta, tutaj mamy informację o poziomie fekalii, poziomie wody, temperaturze fekalii. Możemy stąd zrobić miękki reset.
Czyli nie musimy tam sięgać do sterownika, wystarczy, że tu klikniemy i ten reset się powinien miękki wykonać. Dobrze, że nie ma tutaj twardego, bo by ktoś mógł zrobić niespodziankę pasażerowi bądź koledze. Tutaj przełącz. No i wyciszenie sygnału buczka to jest w momencie, kiedy ktoś wciska w toalecie SOS, to możemy to wyciszyć, żeby nam to nad głową nie piszczało. Niestety każde ponowne załączenie przez pasażera znów piszczy i to w zasadzie tym to się skraca tylko ten dźwięk. No i to z karty przełącz wszystko, ostatnia karta serwis i tutaj mamy historię tak naprawdę i poszczególne alarmy i błędy, które pojawiają się na pojeździe. To są akurat aktualne błędy. Możemy filtrować, co dotyczy napędu, bądź co dotyczy zasilania, co dotyczy drzwi, klimatyzacji, sterowania, bądź po prostu wszystkie widzimy jednocześnie wszystkie błędy. Można filtrować po priorytecie. No tutaj jest multum możliwości filtrowania tych błędów. Oczywiście najlepiej, żeby ich nie było wcale, a nie żeby ich było tyle, że aż trzeba filtrować i przewijać z góry na dół, żeby znaleźć te błędy. No tutaj są na ten moment akurat takie standardowe, które w zasadzie cały czas się świecą. Historię mamy alarmów, listę potwierdzeń, tu sobie zajrzymy, nie ma nic, blokady trakcji. To jest okno, które wyświetla się w momencie, kiedy jest z jakiegoś powodu trakcja zablokowana. Wtedy dana na przykład tutaj dany element, chociażby otwarte drzwi, wysunięcie stopnia, zielona pętla, zezwolenie na drzwi, to wszystko nam się wtedy przekreśli, poprzekreśla, zrobi się na taki żółty kolor i wtedy nas informuje, że z tego powodu jest zablokowana trakcja i nie możemy jechać. Na przykład te cztery elementy dotyczące drzwi pojawiają się w momencie, kiedy są otwarte drzwi, a spróbujemy ruszyć pojazdem. Funkcje serwisu. I tutaj też mamy poszczególne informacje dotyczące serwisu. No i chyba myślę, że pokrótce to tyle. Naprawdę tych zakładek jest tutaj multum i myślę, że na początku może to przerastać, jednak z biegiem czasu i podczas jazdy Widać, że i tak się korzysta tylko z tych kilku zakładek. Z drugiej zaś strony, jeżeli występują jakieś błędy, problemy, to fajnie, że pojazd poszczególne błędy pokazuje konkretnie, więc wiadomo, o co chodzi i z czym jest problem. Pozdrawiam, jak macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam w komentarzach, bądź ewentualnie dogramy jeszcze jakiś film i spróbujemy coś wyjaśnić. Trzymajcie się, na razie, cześć!